Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj przedstawię Wam Wuthering Waves, grę, która wyszła, taka ale MMO, jest dostępna na komputer, jest dostępna na telefon. Przedstawię Wam trochę walki oraz opowiem pierwsze rzeczy, które mi się jak najbardziej przydały na początku, które były takie niecodzienne. Na początku chciałem Wam pokrótce pokazać, jak wygląda, że tutaj dużo się dzieje, mamy zmianę postaci, mamy różne ataki, zbieramy różne postacie przez summony, przez w grze, zbieramy różne pety, które się nazywają echo. Jest to też dosyć rozbudowany system, który na początku i mnie też wprowadza troszeczkę w takie co tu się dzieje. Także chciałbym Wam pokrótce pokazać, co warto na początku robić. To, co teraz robię, to jest teoretycznie jedna z lepszych rzeczy, które można robić za takie punkty jakby staminy, które się odnawiają dziennie. Pokonanie takiego bossa jest za darmo, ale odebranie nagród kosztuje 60 tych punktów. One się odnawiają co kilka minut. Więc żeby już nie przedłużać, tak wygląda mniej więcej walka, że zmieniamy swoich ludzików. Może to być, jak widać, częsta zmiana. Mogę się w jakiegoś żółwia, którego znalazłem, przemienić. Mogę tu w jakiegoś kamiennego golema i walczę z bossem. Więc mamy też, przejdziemy od razu, na mapie takie punkciki, do których się teleportujemy. Na początku największą poradę Wam dam. Grajcie, róbcie ten tutorial i się nie stresujcie tym, że jest zalecane bardzo dużo, żeby no jakby ludzie piszą, o przechodźcie tylko te bossy za staminę, ale na początku gracie, kurczę, tu nie ma żadnych bossów. Róbcie summony, żeby mieć gwarantowaną postać, kurczę, ale tu nie ma <laughs> żadnych summonów, więc to wszystko się z biegiem odblokowuje, grajcie jak idzie. Na początku też gry macie dużo rzeczy takich jak wchodzenie po skałach, to też jest trochę słabe, że od razu dali takie cięższe niektóre rzeczy, jak był, no, że po prostu możemy wchodzić na coś, czy też latać, skakać i dużo się dzieje, po wodzie można chodzić, pływać. Dobra, kilka rzeczy, które chciałbym Wam przedstawić. Więc jak już odblokujecie mapę, szukajcie tych znaczników takich, batonów, jak to się nazywa, tutaj zaznaczam, bo to są teleporty, żeby było szybko. Tu, gdzie ja teraz jestem, jest to też ważny punkt, ponieważ jak zginie Wam jakaś postać, to musicie użyć jakiegoś potiona, żeby je żeby przegrały dalej, bo jak zginą, no to nie możecie nimi grać, albo do tego punktu, co ja teraz jestem, przenosicie się i tu będą automatycznie uleczone. Mamy też na mapie, to się dosyć szybko odblokowuje, Simulation Training, czyli miejsce, gdzie możemy walczyć i zdobyć jedne z tych nagród. To odblokujecie jedno z pierwszych rzeczy w mieście, więc no jeszcze nie możecie zużywać staminy na bossów, ale możecie na to. I to jest odradzane. Jakby ludzie nie lubią tego robić, ponieważ na bossach się lepsze Itemy zdobywa i w ogóle, ale ja jakoś tak stwierdziłem, że jak pograłem, nie wiem, 2 godziny czy coś i dopiero mogę walczyć z bossami, nawet chyba więcej niż dwie, to zróbcie to na początku. Zużyjcie kilka walk, zużyjcie trochę tych wave plate'ów, to jest ta stamina i później możecie tego nie robić, ale na początku zróbcie, niech ta stamina wam się na początku na coś przyda, a nie będziecie ją trzymać. Generalnie w grze jest bardzo dużo story questów, więc idąc po questach dużo będziecie robić. Często nie podoba mi się ich znajdywanie, nie mamy takiego autotracka, postać nam nie będzie sama chodziła, nieraz jest gdzieś zaznaczony na mapie punkcik, do którego możemy iść, możemy sobie zaznaczyć, że chcemy tu iść, track i nam pokaże gdzie, ale to jest takie, wiecie, punkt na mapie oddalony, tak jak teraz ta fioletowy ludzik 81 metrów, ale nie ma drogi, którędy tam iść, co czasem jest problematyczne, jak coś jest wyżej lub niżej. Dobrze, jeżeli chodzi dalej, co tu robić? Więc tak jak powiedziałem, pierwsze co to są najlepiej tych robić bossów. Jak już odblokowuje wam się tutaj taka zakładka, taka ala książeczka, tu wybieramy, zobaczcie tu, trzecie po lewej i boss challenge. Tu mamy tych bossów, jakbyście nie wiedzieli, gdzie to jest, bo ja mi to zajęło długo znajdzienie. Tu mamy tę symulację. Jak klikniemy proceed, to nam pokaże, gdzie on jest i będziemy musieli tam iść manualnie niestety. Możemy tutaj też odebrać inne nagrody, misje specjalne, są też dzienne misje, które warto zrobić. Absorb 1 echo to też ciężko, bo musicie jakby znaleźć potwora, którego można absorbować. Nie jest to od razu, nie ma ich od razu jakby na mapie, za jakiś czas chyba je znajdziecie. Ja tam po drodze też żółwie chyba znalazłem czy coś takiego. To później pewnie łatwiej będzie zdobyć. No i też jest, jak klikniecie absorb, teraz chyba nie mogę, to się pokazuje też taka legenda, która wam przedstawi, gdzie są różne potwory do absorbacji, ale musicie pierw jakby mieć odblokowaną daną lokację, więc to nie jest tak od razu. No i tutaj misje, które wam dadzą jakieś dodatkowe rzeczy, klikamy, robimy je tak, tu jest zupgrade'owanie broni, zupgrade'owanie postaci i przede wszystkim też nie jest jakby specjalnie zalecane bardzo levelować postacie, ponieważ to można robić grając, ale jakby ja polecam zrobić level up i zrobić nawet auto, czy wybrać samemu. Zróbcie powyżej, no tyle ile możecie. Na początku 20 level wbijecie i nie będziecie mogli dalej, bo nie macie jakichś ringów, ale gdy już będziecie mogli ten ring odblokować, zróbcie 30 pary, któryś poziom tak jak ja, żebym mógł właśnie pokonywać łatwiej przeciwników. Także śmiało zużyjcie te potiony, wydają mi się one naprawdę łatwe do zdobycia. Także cóż, i później też trzeba chyba kilku drużyn, tam coś słyszałem z poradników różnych, że i tak się te postacie trzeba będzie levelować. I na początku lepiej jedną na maksa, ile się da, no nie do 60, chyba jest maksymalny, tylko na przykład 40 i resztę też troszeczkę, żeby nie było. I dobra, także to jest to. Mamy też do levelowania.
Ha, auto equip. Tu, wow. Tu może mamy tych nasze pety, te echo, to są takie zwierzęta jakby. Tu też jest często, te nazwy są takie inne niż normalnie, nieintuicyjne, także można się nie bardzo połapać. Możemy też, wejdziemy w naszą postać, zupgrade'ować naszą broń, raczej tego na początek nie polecam, bo się chyba zużywa stare inne, także raczej czekamy, aż wydropimy coś lepszego. Summony są, wejdziemy w summony, jakie znajdę, prawy górny róg tutaj. A, tak jak mówiłem, jeszcze się tutaj łapię i chciałbym w tym filmiku po prostu Wam powiedzieć, jak łatwo się tutaj połapać, co gdzie jest. Wow, tu mamy eventy po lewej, taka gwiazdeczka jakby. Co to jest? Nie gwiazdeczka, tylko fajerwerka. Tylko o tych summonach chciałem powiedzieć i to będzie tyle w tym filmiku, co jakby dla mnie było ważne. Tu nie. Tu. Wiecie. Wow, nie wiem, jak mi to umknęło. Trzecia ikonka po prostu na górze po lewej, taki kółko z taką gwiazdką jakby. I tu mamy kilka banerów. Tak generalnie ludzie nie zalecają summonować na banerze z bronią jako free-to-play gracz, ponieważ no, będziemy mieli ciężko. No ciężko z surowcami, ale jest chyba gwarantowany. Jakby jest też temat często poruszany na poradnikach, jaką wybrać pięciogwiazdkową broń. Jakby na razie ja to olewam. Nie summonuję na nich. Są też banery eventowe, też banery zwykłe eventowe, będą lepsze, bo będzie nowa postać. Zwykłe raczej nie summonujemy, poza jedną różnicą. Tu mamy taki summon, mam nadzieję, że to jest ten, ponieważ na nim po zrobieniu 50 jakby summonów mamy gwarantowaną postać, którą możemy wybrać. No tego jeszcze nie zrobiłem, więc to jest tak powiedzmy na 95% jestem tego pewny, bo też nie znalazłem tego. Tak, ale tu jest jakby te banery są te same, tylko postacie inaczej są ułożone, ale tu mamy po 50 gwarantowane, zresztą tu mamy promocję. Też możemy zobaczyć, jakie są tu postacie do wyboru. To jest te 5 podstawowych i generalnie widziałem, że Verina jest najbardziej polecana ze względu na to, że to jest overpowered healer, a tu healerów chyba jest ciężko. Także tu bierzemy healera, bierzemy dwóch DPS-ów i jest pięknie. Dobra, tyle na dziś. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, jakie jeszcze rzeczy są mega ważne na start dla wszystkich. Dobra, trzymajcie się. Cześć.